Cześć!
Cześć!
Tutaj Ka-Lia Schleich!
Schleich! I oto jest nowy kanał na YouTube. To jest taki krótki filmik, nasz pierwszy filmik do wyjaśnienia.
Tak, nie jesteśmy Kalią, <laughs> tylko jesteśmy Karolina i Julia i połączyłyśmy te imiona i razem tworzymy ten kanał.
No, teoretycznie, tam nie zwracajcie na szczegóły, bo...
Tak.
I to jest tak, my mieszkamy trochę daleko od siebie, bo jedna z nas mieszka pod Katowicami jakiś czas, a druga z nas mieszka w Warszawie, więc trochę mamy do siebie, ale jak się odwiedzamy, no to nasza stajnia, Schleich oczywiście, no wiecie, jakby to powiedzieć, no łączymy nasze konie, tam kilka się ich powtarza, no to jedne przez ten czas niestety są wyłączone, tak powiem, ale reszta...
I na ten Tak.
I będziemy kręcić za każdym razem, przeważnie, gdy będziemy się spotykać, będziemy jakiś serial kręcić.
No.
A nasze pomysły są czasami nieziemskie, naprawdę.
Tak, naprawdę. No więc to mniej więcej tyle. W następnym odcinku pokażemy nasze konie, a ogólnie będziemy wstawiać jakieś seriale, różne filmiki ze zdjęciami i tak dalej, informacyjne.
I to nie tylko jak będziemy razem. Seriale jak będziemy razem, ale tak poza tym ze zdjęciami, no to...
Tak. To możemy osobno. Będziemy się podpisywać czy coś. No dobra, no to na dzisiaj to tyle. Pa.
Na teraz.
Tak. Pa, pa! <laughs>
<laughs>